Siemanko, w kolejnym odcinku kariery trenera Toniego Kroosa na moim kanale. Na początku bardzo Wam dziękuję za wbicie tysiąc sześćset subów. Chciałem wbić to do końca miesiąca, tu proszę. Bardzo się cieszę, że Wam moje materiały się podobają. Mamy nowych subów, e, więc bardzo mnie to cieszy. Zapraszam Was do kolejnego odcinka. To jest drugi sezon. Zostaliśmy e, w lidze e, na zapleczu La Liga. Ja stwierdziłem, że w tym odcinku skończę ten drugi sezon, żeby tą karierę ruszyć do przodu. No jeśli awansujemy, będzie fajnie, ale jeśli nie awansujemy, no będziemy musieli, będę musiał się zastanowić, co dalej. E, więc no duża odpowiedzialność przede mną, przed Realem Oviedo, by awansować dalej. W, pojawią się tutaj nowe gwiazdy tego, tego zespołu, Victor Molejo, warto zapamiętać to nazwisko. Więc no działo się w tym odcinku, dużo meczy symulowałem, też oczywiście grałem, więc to zobaczcie wszystko w tym odcinku. Jeśli Wam się podoba, możecie zostawić łapkę w górę, suba na kanale. No i lecimy z naszą przygodą Toniego Kroosa. Aktualnie cel to być trenerem Realu Madryt, ale tak powiem Wam, że trochę się zastanawiam, że jakbym zbudował fajny zespół w, Rea- w Oviedo, czy tak bardzo chciałbym z niego odchodzić, a może tak wiecie, coś zrobić historycznego tym zespołem. Nie wiem, czy Real Oviedo nie wygrał kiedyś Mistrzostwa Hiszpanii, chociaż raz. Mogę się mylić, ale może w jakichś dawnych latach, zaraz to sobie sprawdzę na telefonie, ale no jestem bardzo ciekawy. To było na, na przykład coś naprawdę fajnego. Jeśli ta drużyna mistrzostwa, zostać i zdobyć mistrzostwo i dopiero odejść do Realu Madryt, gdzie są jakieś osiągnięcia, najsłynniejsi piłkarze. Nie, chyba nie zostali mistrzem kraju. Nie, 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 nie. Nie ma nic, że zostali mistrzem kraju. Jak sobie wejdziemy, więc spoko, więc możemy być pierwszą drużyną, która, no, <laughs> pierwszą drużyną, pierwszym trenerem, który sprawi, że Real Oviedo wygra La Ligę i to jest dla mnie bardzo kuszące, no bo buduje naprawdę fajny skład. Zobaczycie też, że ciekawych juniorów też mi się w końcu udało pozyskiwać w drugim sezonie. Mamy tego Santiago Sandovala, to już oczywiście nasz junior, jest Costa, ale no nie są to jacyś wybitni, ale choć Sandoval naprawdę się fajnie rozwija w tym sezonie, więc no ale będzie taki jeszcze dwóch Brazylijczyków, przyjdzie jeden taki wielki potężny, więc zaraz sobie to, to zobaczycie. Tutaj niespodziewanie przegrywam z Andorą, byłem kompletnie w szoku, że przegraliśmy, ale w kolejnym meczu Molejo i Lisso strzelają po bramce. No i wygramy z Amorebietą, więc jest się z czego cieszyć. Kolejne spotkanie wygrane, Bretones nasz, nasz kapitan i Santi Lopez. Więc kolejne trzy punkty. Tutaj Pedro Bigas odchodzi do Kaiserslautern. Zawsze jakieś pieniążki za niego. Rodrigo Tarin do Deportivo za dwa miliony, klauzula wpłacona, więc ja stwierdziłem, że muszę w zimie kogoś pozyskać na środek obrony. Mam trochę mało tych obrońców. Kolejny mecz trzy do zera, Monsalve, Gomez i I co? Molejo. No, Wiktor Molejo, Molejo. No, to może taka, wiecie, ikona tej serii, moim zdaniem. Po tym sezonie. Gramy sobie z Espanyolem, ciężki rywal, jeden z najlepszych. No, w tamtym sezonie nie awansowaliśmy, Espanyol też. I tutaj, i tutaj właśnie Sandoval strzela gola, który dał nam zwycięstwo w tym meczu. Nasz wychowanek, indywidualna akcja i pokonuje bramkarza rywali. No jeden do zera, skromna wygrana, ale wygrana z Espanyolem. Trzeba wygrać z tymi najsilniejszymi, bo no moim celem jest awans do La Liga. Nie mogę zostać kolejnego sezonu. Kolejny mecz Molejo strzela bramkę. No niesamowity jest ten Wiktor Molejo. E, Molejo, no my, ole. No J się czyta H w hiszpańskim, z tego co kojarzę. Właśnie Alex Moraes, pierwszy nasz taki mega talent. Zobaczymy, jak się rozwija. Powiem wam, że go rzucałem po tylu pozycjach, że na końcu będzie grał jako S P D. Jest N, jako skrzydłowy go jeszcze robiłem, więc naprawdę Moraes, no strasznie go rzucałem. Ale zobaczymy, z niego wyjdzie. Ma potencjał, by stać się wyjątkowy, więc oby był tym wyjątkowym. Ogólnie Brazylijczyków mi sypało, fajnych. Reszta takich piłkarzy nie. No tutaj wygrywam z Eibarem, Liso i Lopez, Santi Lopez i Liso, Liso. Też nasz transfer w tym sezonie, Lopez już drugi sezon. Mega się rozwijał. No Liso i Lopez znowu z golami. Niesamowity to jest duet. Tutaj Molejo, więc tak naprawdę ten Lopez, Liso, Molejo, no to jest naprawdę trójka warta uwagi w naszym zespole. Tutaj remis Albacete, Lopez strzela gola. No te transfery nam się udały. Naprawdę Liso, Lopez i Molejo dają radę. Tutaj Costa i Borja z ławki strzela. To jest ostatni sezon Borja Bastona. E, on kończy karierę po tym sezonie, więc chciałem zdobyć to mistrzostwo jeszcze w tym sezonie, by w ostatnim meczu on zagrał z opaską kapitana i zniósł puchar. Gramy sobie z Hueską, no i Molejo naprawdę jest to kapitalny napastnik. Naprawdę na pewno jakiś post na Instagram sobie wstawię, być taki upamiętniający go. E, tego sezonu na pewno, ale ogólnie, bo moim zdaniem to może być gwiazda tej serii. Właśnie chcę sobie takie posty robić. W ogóle wpadłem na taki głupi pomysł, żeby kup-, <laughs> jakby było mnie tak stać, by każdej serii sobie, w każdej serii na przykład taki Molejo będzie naszą legendą Real Oviedo, kupisz koszulkę Oviedo z napisem Molejo i z numerem jedenastym. Wiem, to by po-, wiem, że takiej drużyny Oviedo nie sprzedaję, po prostu to jest ten, zrobimy sobie ją dla siebie po prostu, żebym, bo można kupić koszulkę i tam wpisać jaki chcesz numer i co chcesz mieć na koszulce, to właśnie bym tak zrobił, żebym kupił koszulkę Oviedo i zamiast na przykład mojego imienia na koszulce, czyli Bartek, tam jakiś numer dziewięć na przykład, to zrobić numer jedenaście i Molejo.
Taka pierdółka, taki off-topic. Ale musiał być hajsu, tak trochę, żeby mi nie było szkoda, więc raczej nie, ale może w przyszłości, kto jak tego hajsu nie będzie, tak sobie wrócić do tych serii, sprawdzić, kto był moją legendą każdej serii i zobaczyć. To by było naprawdę fajna taka rzecz kolekcjonerska, wam powiem, wiesz, jestem takim youtuberem małym i sobie bym kupował koszulki piłkarzy, których w mojej drużynie w, w, w karierze, w grze byli legendami. Nie wiem, jak to by się mógł zapisać do tych legend, ale na przykład ee, trochę w topiku macie ten materiał, ale to głównie bramki będą, więc nasza droga, taki trochę off topic, że czemu by nie, na przykład kupić sobie koszulkę Bartosza, koszulkę na przykład Barcelony z nazwiskiem Kostucha i z numerem dwadzieścia trzy. Chociaż nie lubię Barcelony, wolę Real Madryt bardziej, ale wiecie, no Bartosz Kostucha, no taka mała legenda tego kanału, jeśli chodzi o karierę zawodnika. Na przykład Gabriego Lopeza i tam, nie wiem, tam na przykład z Realu kupić, o, bo grał z numerem siedem Lopez, z numerem siedem albo gdzie on tam jeszcze grał, w Boca Juniors zaczynał, no to już w ogóle było ciekawe. Czy Monaco, tam jeszcze grał chyba w Liverpoolu. No, Gianluca Rossi, takiego Włocha, pamiętacie? Milanu na przykład kupić i numerem dziewięćdziesiąt siedem chyba grałem, Rossi, też by było ciekawe. Albo z Manchesteru siedem, tych karier zawodnika. Betoniarek, no nie, Lecha Poznań bym nie kupił koszulki, bym nie wyszedł, ale na przykład tam przejdziemy do West Bromwich Albion, kupić sobie koszulkę West Bromwich Albion z nazwiskiem Betoniarek. E, takie tam off-topiki, no bo tak z tych karier, co robiłem jakieś legendy, tak zapamiętać, no to nic mi nie przychodzi do głowy, jak zawsze, mm, jak zawsze. No Ruchu Chorzów to też nie, bo ja polskich drużyn to nie bardzo, bo ja chciał chodzić po ulicach i koszulkach. A wiemy jak jest. Co było przed Ruchem Chorzów? Milion niedokończonych serii pewnie było, więc to nie ma co. Ale na przykład u Reusa, jak gram w F C Basel, to Hetfera. Hetfer był wtedy mega piłkarzem. Unionie Berlin nikogo takiego nie kojarzę. W poprzednich części Manchester United to też takiego nieoczywistego bym nie miał. Z poprzednich gier, o Jezu, to ja kompletnie kojarzę. Ale może właśnie od tej kariery sobie coś takiego robić. Taki pomysł, zobaczymy, taka koszulka Oviedo w Euro by mi wyszła po przyjściu do Polski. Jakbym coś takiego zrobił, to na pewno wam dam znać w komentarzu, nie w komentarzu, w karcie społeczności czy na Instagramie, że takie rzeczy robię. Tutaj po tym sezonie to Wiktor Molecho by wleciał. Wleciał z numerem jedenaście, koszulce Realu Oviedo, Wiktor Molecho. Ale zobaczymy, zobaczymy oczywiście. A to by była fajna zajawka taka kolekcjonerska, bo ja jestem taką osobą, która lubi coś kolekcjonować. I to by taka zajawka kolekcjonerska była naprawdę e, fajna. E, I tyle, choć Palermo w tamtej Fifie pamiętam. W tamtej Fifie Palermo kupić koszulkę Parme, Palermo. No i wtedy naszą gwiazdą był Andrea Belotti, ale był taki junior Conti z nazwiskiem Conti dziesięć. To by było naprawdę coś fajnego. Właśnie Contiego, o Jezu. Ta kariera Palermo to chyba była jedna z moich ulubionych serii na tym kanale.
która pcha mnie do tego, żeby takie y, drużyny słabsze nagrywać kariery, bo też lubię. Będzie dużo, myślę, w E A Sports dwadzieścia pięć ciekawych karier. Mam nadzieję, że będą ciekawe. Wszystko wyjdzie z, z czasem. Na pewno chcę zrobić karierę, której nigdy nie robiłem. Więc coś będzie ciekawie, ale z tych moich legend karierowych, no tak średnio pamiętam, naprawdę. Nie pamiętam, kim grałem. W tamtej wieży grałem Palermo, ale kim tam grałem dalej? Walencją grałem, o. Walencją to Ivan Azon się kojarzy, ale ktoś na pewno był lepszy. Na pewno ktoś był lepszy i to jest najlepsze to, że ja nie pamiętam. To muszę sobie sprawdzić, jakie w ogóle serię prowadziłem. Ale no, ciężko. Ale ta Palermo to było naprawdę coś wyjątkowego w tamtej FIFA. Dla mnie to Palermo to jedno z moich ulubionych serii na moim kanale. Jakbym tak sam miał siebie, wiecie, powiedzieć, że jaka seria mi się podobała. Możecie dać znać w komentarzu, od kiedy mnie na przykład oglądacie, jakie serie wam się podobały z FIFA. Ja sobie właśnie patrzę. Ja już nie komentuję tego odcinka, trochę taki niespójny jest ten odcinek, zaraz zaczniemy komentować, ale no po prostu gram mecze, co wam mogę tu powiedzieć więcej. Z Monzy to na pewno bym Wilfreda Gnonto zrobił, bo Gnonto był super. Ja nadal się nie cofnę do FIFA dwadzieścia trzy, Boże, ja tyle nagrywam. Kostucha, za dużo nagrywasz. Nie kojarzę kompletnie. Lechia Gdańsk to też nie. R C Lens. No tamten Openda był mega. A taki nieoczywisty piłkarz, oczywisty trochę. Walencja była. Walencja była, Walencja była. Aston Villa, no to Ollie Watkins. O! T S V Monachium grałem karierę. O proszę, kogo ja tam miałem? Nie wiem, ale ten Højlund na przykład tam był dobry, albo ten Andres, taki Norweg. Na S, S C H J L, coś tam się nazywał. To był dobry piłkarz, to też kariera była super. Szkoda, że tam się nie udało nic wygrać. Szkoda, że ją tak zakończyłem trochę wcześniej, po czwartym sezonie. Ale tak sobie patrzę na tę moją karierę, to mi się najbardziej podobają właśnie takimi drużynami jak Real Oviedo, T S V Monachium. No, taki Lopez, koszulce Realu bym sobie kupił z nazwiskiem Lopez siedem. To by było naprawdę fajne, to by było fajne. Walnąłem mikrofon, bardzo was przepraszam. Ale no, a się rozgadałem. Ale Palermo, Palermo to Conti musiał wjechać na plecy. Dobra, jeszcze cofnę się do FIFA dwadzieścia dwa i już przestanę tutaj gadać o Sunderland. To była kariera. Ale kompletnie nikogo z Sunderland tak nie kojarzę. No Moleiro był, Alberto Moleiro. Jego bym kupił chyba najbardziej koszulkę z napis-, napisem Moleiro. E, I tyle. Werder był, ale trochę krótko nie dokończyłem, więc nie pamiętam. Kto był przed Sunderlandem? Manchester United, Boże, ja tyle Manchesteru nagrywam, muszę to przestać. Malaga, przebudowa była. A potem była taka Road to Glory. No ale dobra, nie będę już ten, będę się chyba już od tej odsłony, właśnie od tej serii zastanawiał nad takim, nad taką rzeczą, bo czemu by nie. W Pucharze Króla graliśmy z Atletico Madryt. W jednej ósmej i mieliśmy swoje sytuacje, ale niestety nie wykorzystaliśmy ich, a Atletico strzelało dwie bramki. No i niestety odpadliśmy, odpadliśmy z Pucharu Króla, nie namieszamy w Pucharze Króla, niestety nie w tym sezonie. No i w lidze niestety dwa do dwóch.
Kolejny mecz graliśmy sobie z Elche. To jest, nie, z, z Deportivo Alaves. Francisco Maskerha, Maskernas. Był nasz piłkarz, którego sprzedaliśmy właśnie do Deportivo Alaves. No i w tym meczu lepiej mecz rozpoczęli nasi rywale, czyli dośrodkowanie w pole karne, uderzenie główką i bęk. Taki trochę, taka trochę siatkówka, wiecie. Tutaj wystawka do kolegi zespołu, a ten z główeczki strzela gola. No niestety przegrywamy jeden do zera, ale w ogóle nie ma co się przejmować. Chwilę później Molejo dostał piłkę, no i w swoim stylu przejął ją. Lewa noga, Wiktor Molejo, jeden do zera. jeden do jednego, przepraszam. Wiktor jest niesamowity. On podbija ligę już, na, na szczęście zwiększyłem sobie już klauzulę wykupu za niektórych piłkarzy, bo taki Lopez miał strasznie niską, Mo-, Molejo miał niską, Liso miał niską, a nie chcę jej stracić za bezcen, wam powiem. Paesa nie straciłem za bezcen, sześćdziesiąt milionów za niego dostałem. Ogólnie jeśli chodzi o budżet, to na nowy sezon, jeszcze o tym nie, nie będę mówił, dobra. No i tutaj niestety dwa do dwóch, no. Remisik, no bo trochę bym się wkopał. Ogólnie mam jeszcze sześćdziesiąt milionów, bo sprzedałem Paesa za siedemdziesiąt, to mam sześćdziesiąt milionów. Więc no, pieniążki mamy. I przez to, że... A dobra, o tym trochę potem, o tym, o tym, o tym hajsie. Ten Claudio Mendes, kolejny jakiś mega wonderkid z Portugalii. Zobaczymy, jak się będzie rozwijał. No tutaj Wiktor Molejo, dwadzieścia jeden goli w La Liga Hypermotion. Niesamowity jest. Ale Sandoval tu ładnie podał do Lopeza. Santi miałem mówić, Lopez w polu karnym. Lewa noga, Santi Lopez, też mega talent. Ciekawe się rozwinie ogólnie piłkarz Independiente, więc Santi Lopez też by mógł w ogóle taką koszulkę Santi Lopez dziewiętnaście. Warto go obserwować. Myślę, że to może być Argentyńczyk, który zrobi karierę. E, niestety Leganes wyrównuje, ale wiecie, my jesteśmy najsilniejszą drużyną na zapleczu La Liga i Molejo właśnie stwierdził, że idzie sam. Idzie sam, to trochę wycofa, poczeka, jak tutaj Lopez się uwolni, no i Santi Lopez wchodzi pole karne, Lopez, Santi, no i dwa do jednego, więc bardzo szybko znowu wychodzimy na prowadzenie, świetne wykończenie naszego e, pomocnika. No niestety gra na, e, Leganes atakuje ponownie, e, tutaj faul, głupie zachowanie mojego obrońcy i mamy rzut karny. Ostatnio nagrywam trochę z komentarzem dogrywanym, bo muszę wam powiedzieć, że na żywo będę, nie, wrac-, będę wracał do komentowania na żywo, tylko aktualnie jest mi trochę za ciepło, żeby siedzieć i mówić i nagrywać. Dlatego ja sobie gram zazwyczaj jak jest już chłodniej, czy jakimś wieczorem, yy, sobie to gram. Yy, no wtedy nie mogę nagrywać yy, z głosem, ale sobie po prostu gram, kiedy jest chłodniej i, i jest spoko dla mnie, bo jak jest za ciepło, to mi się jak nagrywam nie chce mówić kompletnie, więc no zobaczymy, kiedy nagram betoniarka. Będzie euro, nowy klub, może tego betoniarka też trochę jak Urbańskiego przeciągnę, bo chcę te trochę dłuższe odcinki nagrywać, no po prostu muszę nagrywać dłuższe odcinki. Co ja mogę powiedzieć? Jeśli chciałbym zarabiać na tym YouTubie, No to muszę mieć trochę dłuższe odcinki nagrywać, żeby mi, godziny mi się sprawdzały. Jeśli chodzi o nagrywanie. No, tak to jest, no. No, taka jest prawda. Ale tutaj Leganes sobie gromimy pięć do dwóch, no kapitalny mecz. No i wygrywamy i Molejo zgarnia piłkę do domu, bo strzelił hat-tricka. Naprawdę niesamowity piłkarz, ale powiem wam, że wolę nagrywać z komentarzem na żywo niż tak dogrywać, bo czasami się po prostu już nie chce nagrać. Nie powiem, tak wiecie, mam od razu zmontowane, z komentarzem wrzucam, a tak montuję. Ten odcinek długo montowałem, bo było dużo do montowania, wycinania i jeszcze dodać głos, dwadzieścia trzy minuty, no ciężko, ciężar, ciężkie życie. Jeszcze mam inne swoje obowiązki, swoją pracę, więc to też tak trochę czasu nie ma. Z Granadą sobie remisujemy i tutaj Miguel Santos, sto dziewięćdziesiąt osiem centymetrów, środkowy obrońca, rozumiecie to? Przecież to będzie potwór, jak on się rozwinie na potencjał, jakim się mówi, dlatego dam mu szansę zagrać już w tym meczu. No i Santi Lopez lewą stroną się przedziera do Molejo, a Molejo co? Brameczko oczywiście, no po rękach bramkarza, ale jest gol, Victor Molejo, kapitalne uderzenie. No i nasz junior Alex Moraes strzela swoją pierwszą bramkę, też zagrał od pierwszych minut w tym meczu. Duet z Brazylii, no jest brameczka. Naprawdę mega piłkarze, polecam ich bardzo serdecznie. Monsalve do Molejo, Molejo, tutaj jeszcze do Lopeza, ten boom, ależ uderzenie, Santi Lopez. Golazo, naprawdę pięknie. No i stwierdziłem, że trzy do zera kończymy to. sześć do zera łącznie jeszcze Lopez strzelił gola Costa. Eee, kto jeszcze? Lopez, Costa? I coś tam jeszcze było. Dwie bramki Kos, Santiago. trzy do jednego kolejny meczu Santi, Molejo i Liso. Eee, bez jakichś większych problemów pokonujemy rywala. I jeden do jednego niestety tutaj Liso. Kolejna bramka, też świetny transfer, jestem Liso. Same dobre transfery ogólnie w tym sezonie. Tutaj macie moich juniorów, stwierdziłem, że wszystkich dodam sobie do składu. W większości będę chciał wypożyczyć, a ci, co są za słabi, po prostu ich sprzedać. Coś na nich zarobić i tyle. Ten jest za młody jeszcze Escobar i Leo Becker. No i tak to będzie wyglądać. No i gramy sobie z Elche. Niestety przegrywamy jeden do zera. Bramka Milana. Ale od razu, ale od razu Real Oviedo chce na odrobić stratę. Chwilę później Victor Molejo otrzymuje piłkę i nasz łysy napastnik wchodzi w pole karne. I strzela gola na jeden do jednego. Mi się wydaje, że nie czytam, ale chyba Molejo jakoś yy, choruje na jakąś chorobę, jeśli chodzi o owłosienie. Bo ja od zawsze pamiętam, że jest łysy. Więc może mi ktoś napisać w komentarzu, jeśli wie. Nie sprawdziłem, nie sprawdziłem tego, ale ja go kojarzę naprawdę od wielu lat, w, w, ogólnie w, w grze. Więc, więc tak mi się wydaje. Tutaj Barbosa, kolejny nasz junior, strzela swoją pierwszą bramkę w seniorskiej piłce nożnej. Więc no kolejny junior wprowadzony i trzy do jednego z Elche. Elche strzeliło jeszcze, strzeliło jeszcze jedną bramkę. Milan tutaj nie najlepiej zachował się, nie najlepiej zachował się Sergio Rico. Na pewno trzeba będzie kupić bramkarza jeszcze w nowym sezonie.
No i wygrywamy trzy do dwóch sobie z Elche bez żadnych problemów. Możemy iść dalej. Kolejny mecz z Kartaginą trzy do jednego. No i nasza trójka najlepszych piłkarzy z przodu strzela gola. No Liso, Lopez i Molejo. To są najlepsi, no co wam mogę powiedzieć, no kapitani są. Santi jeszcze musi do nich trochę do, dojechać, ale Santi naprawdę tak za bardzo to nie odstaje. No i ostatni mecz sezonu, Borja Baston wychodzi, odwiesza buty na kołek, zagra w roli kapitana. No i co wam mogę powiedzieć? Awansowaliśmy do La Liga. Udało się, jesteśmy w La Liga w następnym sezonie. Borja Baston w ostatnim swoim meczu stwierdził, że strzeli gola, no i strzelił na jeden do zera. Ładne wykończenie naszego napastnika, naszego kapitana. Chwilę później Santi znowu do Borjy. No i dwa do zera. Dwie bramki na koniec kariery, super. Będziemy cieszyć się z tytułu mistrzowskiego, bo również zapewniliśmy sobie tytuł mistrzowski, ale w tym meczu daliśmy za przeproszeniem dupy Villarreal B. Nas zgnoił. No zgnoili nas. Prowadziliśmy dwa do zera. Ale dwa do zera to niebezpieczny wynik, jak mówił nowy trener drużyny z Maroka, Czesław Michniewicz. Ogólnie się skończyło fatalne. Fatalnie się skończyło ten mecz, naprawdę. Miałem wrażenie, że w drugiej połowie nic mi nie idzie. A Villarreal dostał, wiecie, jakiegoś boosta. Oni grali na poziomie Ultimate, a moi piłkarze to byli tacy amatorzy. Ogólnie pięć do dwóch się skończyło. Ale najważniejsze jest to, że Toni Kroos po raz pierwszy, po raz pierwszy w swojej, w swojej karierze zdobywa tytuł mistrzowski. Awansowuje do La Liga z Realem Oviedo i w trzecim sezonie będzie ciekawiej. Ogólnie najlepiej mi się nagrywa tą serię. Lubię ją. No ja lubię chyba tak tworzyć takich słabszych drużyn, coś mocnego. Więc muszę chyba się nastawić na taką edycję w E A Sports dwadzieścia pięć, że takimi klubami, które są albo dobre, są dobre, ale trzeba je odbudować, jakieś legendarne kluby typu, zarzucę jakimś klubem, żebyście wiedzieli, Bordeaux na przykład. Albo jakieś no-name'owe i tworzysz ich piękną historię. Piękną historię stworzyliśmy Real Oviedo mistrzem drugiej ligi. Czy uda się wygrać mistrzostwo La Liga? Chyba będę do tego dążył, wiecie? Wygrać mistrzostwo La Liga. Może ogólnie nie iść do tego Realu Madryt. Wszystko się może zdarzyć, wszystko się może zmienić, bo naprawdę fajną drużynę tu budujemy i chyba większą satysfakcję mi da, jak wygram z nią mistrzostwo La Liga, powalczę o Ligę Mistrzów niż <clears throat> Real Madryt. Ale wiecie co, na pewno przejdę do tego Realu Madryt. No może nie na pewno, zobaczymy. Zobaczymy, jak się ta kariera po prostu potoczy. Tak będzie najlepiej. Koniec sezonu, czas podsumowań. Victor Molejo. trzydzieści cztery gole, czternaście asyst w lidze. No przebił Tresoldiego, Bastona. Santi też dawał radę, Lopez świetny sezon. No i reszta piłkarzy jako tako wam powiem, jako tako, ale dawali radę. Baston trzy bramki w dziewięciu spotkaniach. Bardzo się cieszę, że udało się awansować do La Liga, bo jakbyśmy nie awansowali, to nie wiem, co bym zrobił. Chyba bym przesymulował trzeci sezon kompletnie i byśmy się widzieli w kolejnym. Albo patrzył, czy ma jakąś ofertę z La Liga. Tak by się mogło skończyć.
Eee, dobra. Jeszcze oczywiście zadania. Czemu słabe? Nie rozumiem. Miałem podwyższyć średnią wieku zespołu do dwudziestu dziewięciu lat, a mam dwadzieścia dwa lata, więc, jest, więc jesteśmy bardzo młodym zespołem, ale powiedzmy sobie szczerze, ten wiek zaniżają juniorzy, tam jest chyba z dziesięciu juniorów, no to ciężko, żeby nie było. sześćdziesiąt dwa miliony do wydania, a w La Liga mam pięćdziesiąt pięć milionów, czyli zostałem okradziony. Ja sobie stwierdziłem, że w następnym sezonie, przez to, że w tym sezonie wydałem połowę kwoty za Paeza, mogę przewalić wszystkie pieniądze. Wszystkie pieniądze, jakie będę miał w La Liga na wzmocnienia. Będę myślał, kogo tu wzmocnić. Bo tak naprawdę, no na pewno bramkarz, może P O. Może kogoś kupimy. No zobaczymy. Ogólnie nie mam jeszcze pojęcia, kogo kupię. Jeszcze będzie celebracja ee, w autokarze i ja się powoli wami, z wami żegnam, bo no, popatrzmy sobie jeszcze na tą celebrację, jeszcze coś po, pogadajmy. No muszę, muszę się zastanowić, kogo jeszcze kupić. Może do środka pola kogoś. S P O. Zobaczymy. Może kogoś do, na prawą obronę. No, no zobaczymy. Nie wiem, czy też jakie transfery się potoczą, czy ktoś odejdzie, czy, czy też nie. Wiadomo, jeśli będą dobre oferty, to będę musiał sprzedać takiego Lopeza czy Molecho. Ale mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że nie. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie. Jeśli dotrwaliście do końca, napiszcie Oviedo w komentarzu. Nara.